Ten wąs niejedną pizną cząs pewnie.
Alan. O, Billy.
O, Billy. Spermu?
No pewnie. A co, gurcisz mi się na poli?
Z jego... Zostawić komuś papierek do polizania? Albo chce mi kąciki wylizać na przykład?
Dobra, U jeden przebieg chwilowo komunikację radiową.
Kurwa, przejmujesz komunikację radiową.
zero dziewięć plus jeden, dwa.
Yy, no, mów. Mów.
Po prawo mijamy parking.
No jest koniec.
Prawo na zachód.
Yy, północ do przodu.
No.
Południe jest tam. Wschód jest po prawo, zachód po lewo. Dobra, mam to. Super panie. Pod okienko przyby.
Jeszcze pięciu osób brakuje.
Sama szefowa. Halo, dzień dobry. O, selfie.
Zaraz ci przypierdolę.
Dlaczego? Skąd ta agresja?
Do szeregu.
Skąd ta agresja?
Do szeregu.
A czy pani pracuje w policji?
Nie.
No to nie może pani mi wydawać rozkazów. Jestem takim samym obywatelem jak pani. Jak się nazywasz? Ale masz ten wąs, niejedną pizną cząs pewnie.
Alan. O, Billy.
O, Billy. Jak się nazywasz?
Bo tak Alan.
Słuchałem, zagapiłem się. Alan? Tu? A będziesz ze mną jeździł autem? Ja będę twoim G P S-em dzisiaj, będę ci mówił ulicę.
No dobra, nie ma problemu.
Dobra. Fajny jesteś.
Będziesz z nią biegi?
Będę bawił się gajgą. Mam nadzieję, dzisiaj Muszę być troszkę spokojny i trzymać y, na wodzy swoje emocje, y, moje ego, ponieważ mnie powiedzieli, że mnie wypierdolą stąd, jeżeli będę znowu za dużo się odzywał, także dziś i takich kurwa nie posłucham.
Przez całą akademię.
<laughs> Całuj mnie w pupę. Całuj mnie w pupę. Dzięki Gazuka za premika. Nikt nie uciszy Billy'ego. Nie, nie, nie.
Czołem rekruci.
Czołem szefie.
Czołem szefie.
Czołem najlepszy szefie.
Jak dzisiaj nastroje?
W porządku. Pozytywne szef.
Niż wczoraj.
Szefie.
Wytrycha nie będzie, wytrycha nie będzie. Mówi, że y, ta akademia jest nudna i że dziś robi wolno.
Dobra.
I oczywiście nie popieram jego zdania, bo ta akademia jest super akademią.
no to... no
A gdzie ty kurwa wczoraj byłeś?
Ja miałem wolne, bo byłem w pracy.
To. A hybryda się nie złamała w pracy.
Grzesia muszę zjeść.
Jedz sobie Grzesia, Mm.
W czekoladzie, Grzesiu. Mm.
W czekoladzie, Grzesiu?
Mm.
Ojej. Kto poliże Nutellę, temu pryknie.
Mm. Zostawić komuś papierek do polizania? Albo chce mi kąciki wylizać na przykład?
Podziękujemy chyba.
Billy, a dzisiaj co? A fula lecisz?
Ja?
No.
Kula daje fula.
Prawo na zachód.
Y, północ do przodu.
No.
Południe jest tam. Wschód jest po prawo, Zachód po lewo.
no.
Dobra, mam to.
No i widzisz? jest?
Łatwo poszło.
Jest.
S. E, powiedział tak, po młodzieżowemu Eza.
Eza, tak?
Piętnastka.
Dobra.
Wytrych?
Zaraz to ogarniemy.
Ja myślę. Wytrych, chodź na chwilkę.
Albo jedna jedynka, jak są cztery fury.
Wytrych,
Ewentualnie.
I będzie U cztery. No co?
Słuchaj,
Dobraliście się w dwójki, kto został?
uważam, Uważam, że dużo lepiej będzie, jak ja będę prowadził.
Dołącz się do... do
Ale on nas, zobaczysz, on będzie tryhardował, będzie nas chciał zgubić jak chuj.
No.
Ja mogę zgłaszać za ciebie, spokojnie.
Lecisz z nami?
Oni nas będą kilka prób.
To, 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 to ja będę robił.
No be, albo ja ci będę mówił, co mijamy, bez lipy. Jeszcze i tak, ale kurwa, Helka nam będzie mówić, gdzie on jest. Ty nie będziesz do tego pierdolenia.
Jest problem, bo nikogo nie widać na G P S-ie.
Czy ja za każdym razem muszę...
Musicie włączyć G P S-a.
Ach,
jest włączony.
Wolny mamy.
Wejdź na służbę.
Jesteśmy.
Ten sam problem, bo on wyszedłem ze służby, zejdę ze służby, wejdę i może się naprawi.
Dobra, wróćcie na płytę jeszcze wszyscy, wszyscy na płytę wróćcie.
Ikea? Linka? Ten pościg, czyli powiem się Kurde, to o co chodzi?
Nie, nie musisz. Ale załóżmy, że gdybyś musiał.
No to mówię, siedemdziesiąt siedem plus jeden, yy, dziesięć osiemdziesiąt na zielone Audi, dziesięć dwadzieścia i...
No to już możesz powiedzieć, że rozpoczynasz dziesięć osiemdziesiąt.
Aha.
A może nawet bez tego rozpoczynam, możesz powiedzieć sobie,
No dobra, ale mogę, a dobra, dobra, dobra. Mówię, mówię i Potem jeździmy za nim i co?
no. No i chuj, no Helka będzie zgłaszać.
Dobra, a jak ja będę musiał?
Jeżeli sposób, No to wtedy ja ci będę mówił, co masz mówić.
Dobra, jest koniec.
no, Nie, nie.
Jest ze mną koniec. Mów co mam mówić.
Wjeżdżamy na drogę.
Jakie dwadzieścia pościgu?
W stronę południową, w kierunku La Fuenty.
Ja Wytrych, kaplica.
Nie, damy radę, damy
kaplica, radę. Panie Wytrych, kaplicę. Ej, pod F jest turbo?
Nie, Nie!
Nie ma pod F turbo?
Nie!
A spróbujemy?
Teraz możesz.
Helka ci zaznaczyłem.
Wjeżdżamy na wschód, mijamy prawą stronę Pościg.
Za szybko dla mnie. Ja nie wiem, gdzie to kurwa jest, to jest za szybko dla mnie! Kurwa! Pierdolę!
To nie moja, to nie moja, czekaj, to nie jest moja.
To, a to nie...
Widzimy pojazdu znowu.
Bank klika przy Mission Row.
Wyjebią nas wytrych, wyjeb...
Nie no, spokojnie, ja, chłopie, nie tylko ty, ale to nie tylko ciebie, ja pojechałem tak naokoło, że my jeszcze nawet nie widzieliśmy oponentów.
wyjebią mnie, wyjebią mnie. Jest koniec.
Na moście?
Już widzę Challengera.
Ja nie wiem, człowieku. Dobra, ja F... Gdzie to jest?
Prawą stroną mijamy stację diagnostyczną, kierujemy się na południe.
Ja nie wiem, co on pierdoli do mnie.
No kurwa!
Koło komendy to dziś było tutaj, no.
Przejeżdżamy pod mostem.
Dobra, nie, nie wiem gdzie.
Strona południowa w kierunku doków.
Nie wiem gdzie.
Ja się pogubię, ja nie wiem, on...
Mijamy w prawo na getto, kierunek zachodni.
On, <laughs> ha, na getto!
No. Nieźle nam idzie.
Nie no dobrze jest, dobrze jest!
Jest koniec ze mną. Kurwa widzowie, ja miałem pałę przez dziewięć lat pałę z geografii.
Ja się w kółko kręcę? Czekaj, to kurwa, teraz cyk.
Cały czas kręcimy się w kółko.
Przejmuję jeden.
Co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć?
Nic, nic nie musisz.
zero dziewięć plus jeden przejmujemy U dwa.
osiemnaście plus jeden U, U jeden.
Nieruchoma.
Kierunek budowy.
<laughs> Ja pierdolę, jestem za głupi na policjanta, ja muszę grać w crime, kurwa, jakieś U jeden, U dwa komendy.
Prawa lewą stroną. Pojazd zjeżdża po schodach przy falowniku, zatrzymuje się.
Ajajaj.
Jest koniec, kurwa, widzowie, naprawdę, to jest w kurwę, wam się wydaje, ale to serio trzeba w chuj tryhardować to, nie?
Ruchoma. Wbija w kierunek apartów.
Siema, to jest śmieszne w chuj, ale mnie to wkurwia, nie?
Parking lewą
Bo to
zero siedem przejmuje U trzy.
stroną.
mój mózg paruje, nie?
Wbija na zachód.
Widzisz, że możemy sobie w takiej ciszy jechać. To nie musimy nic robić.
Czerwony
Przysięgam wam, nie?
Tu jechać trzeba.
parking mijamy prawą stroną, wjeżdża pod wiadukt. Mijamy Carzon i budowę, lewą stroną czerwony parking,
Chłopie, kurwa, jak ja jeżdżę na G P S-ie trzysta
Zgłaszasz się, jak wyprzedzasz.
kierujemy się w kierunek yy, Komendy Mission Row.
godzin, kurwa, na kurwa Mendozie, a ty mi każesz gadać
Chociaż niby powinien to.
Wbijamy w, na południe aparty prawą stroną.
ulicę jeszcze, że E to jest zachód. Przecież ja to muszę ze sto godzin na to poświęcić.
Że jakbyś przejmował, wyprzedzał, to wtedy on wie, że ma zwolnić jakoś pół.
Wbijamy na zachód od holownik.
Nie wyjebią cię.
Odbijamy na wschód, lewą stroną
Wyjebią mnie stąd.
Nie wyjebią.
czerwony parking mijamy.
Zara mnie wita.
Nieruchoma.
Nie, nie.
Idę do Petera Parkera.
Kierunek Komenda Mission Row.
Nie, mówię ci.
Prawą stroną.
Dobra, U jeden przebie sobie chwilowo komunikację radiową.
Przejmuję lewo.
O kurwa, przejmujesz komunikację radiową.
zero dziewięć plus jeden U dwa.
Yy, no, mów.
O! E.
Mów.
Po prawo mijamy parking główny.
No jest koniec.
Ale o, radiooperator, nie kierowca.
Ja
Zgłasza.
O kurwa!
pierdolę. Yy, tak.
Billy! Po prawej stronie mijamy, po lewej stronie mijamy czerwone parki.
Radiówka, kurwa!
Moment, moment, już.
Mów, mów! Po lewej stronie mijamy czerwone parki.
Po lewej stronie mijamy czerwony parking. Kier- Kierujemy się w stronę Vespucci Beach.
Kierujemy się w stronę Vespucci Beach. Dobra, dobra, spokojnie. Odbijamy w stronę Galerii Knurów.
Co?
Mów!
Co mam mówić?
Przecinamy skrzyżowanie Bonifacego Claytona.
Przecinamy skrzyżowanie Bonifacego Claytona.
zero siedem przyjmuję trzy.
Jeżeli...
Jest koniec. Co? Gdzie to jest? Co to jest za miejsce?
Dawaj, e...
La Puerta Freeway.
Kręcimy. Dobrze, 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 dobrze.
E, powiedz, że teraz idziemy po Dorset Dry... Dry.
Dorset Dre.
Nie no, ale kurwa, powiedz...
Co?
W jakim kierunku?
Nie.
Po, po lewej stronie mamy Arkadiusa.
Po lewej stronie mijamy Arkadiusa, kierunek południowy.
Skier- wjeżdżamy na czerwony parking.
Wjeżdżamy na czerwony parking. <laughs> Ja pierdolę. Skąd?
I następnie wyjeżdżamy z niego.
Wyjeżdżamy z czerwonego parkingu.
Teraz powiedz takim głosem Billy'ego typowo.
Nie mogę.
Wyjeżdżamy z ciasnego parkingu.
Wyjeżdżamy z ciasnego parkingu, po prawej mijamy szpital.
No i teraz już dodajesz, kurwa, swoje komplementy na temat. To jest mijamy seksowny bank.
Mijamy... Zamknij mordę, kurwa.
<laughs> Powiedz, że...
Kierujemy się w, w stronę Meteo Street.
Powiedz, że ten... Że mi napastnicy są niebezpieczni, nie są...
Skręcamy w Vinewood. Po prawej stronie mijamy yy, tatuażystę.
Powiedz, że są ekstremalnie seksowni.
Zamkniesz pizdę w końcu, debilu! Ty kurwa idioto! Skręcamy w Alta Street, kierunek południowy.
Nieruchoma.
Ty debilu, kurwa!
Mów, mów, mów.
Nie!
Powiedz, że, powiedz, że napastnicy są niebezpieczni.
Zamknij pizdę, przecież ja nie wiem!
Nie, tak, nakładam kod żółty, ponieważ napastnicy są ekstremalnie seksowni.
Nie!
Mów, zabójczo.
Nie!
Tak, mów, zaufaj mi, pójdzie na mnie.
Nie spierdalaj!
Biorę na siebie.
Nie!
U dwa przejmie komunikację radiową teraz.
Powiedz. Powiedz jeszcze szybko, ostatni, powiedz szybko.
Przejmuję dwa. Nie, nie mówię, wyjebią mnie, ja nie mogę, nie mogę!
U dwa, czterdzieści pięćdziesiąt.
Przejęło U dwa?
W takim razie U jeden dalej prowadzi komunikację.
Dobrze. Gdzie on jest?
Nie wiem. Bo kurwa nie chcesz powiedzieć, no to ja nie, ja się gubię.
No, gdzie on jest? Zamknij mordę, wyjebią mnie.
dwanaście przyjmuje komunikację radiową, jest mi po prawej stronie.
Na wyjebce podchodzić to znacznie lepiej.
O Boże, jestem tak spocony, że jest koniec.
Aktualnie torowisko w kierunku północnym
Jest koniec.
Nie
Bo
Sanders Avenue w kierunku
stresuj się.
cały tusz mi się zmazał z tego stresu, ręce mi się trzęsą tak, że już nie wiem, jaki mam kolor paznokci na sobie.
północnym. Wjeżdżamy do kanału.
Od tego muszę zacząć. To po pierwsze. I jestem mokry jak ta woda obok mnie. I Peter, będę musiał...
Delikatna eskalacja
No,
<laughs>
pojazdu.
kurwa.
Kurcze pieczone.
Gotowości do
Ujuju.
John, będę musiał rozładować swoje emocje na tobie.
przyjęcia jeden. Aktualnie Bridge Street w kierunku północno,
Bez lipy.
północno-wschodnim. Neguje, zawracamy.
Nikt nie, nie zbije ci lepiej konia niż kolega.
Czy
U dwa przyjmij U jeden.
dwadzieścia plus jeden przejmę trzy.
to kurwa pościg jest teraz taki.
Eskalacja pojazdu.
Na Zakudo się udajcie już.
Tak mi wali spod
No to mówię, no to...
Tym Challengerem.
skrzydła, że jest koniec.
Niemożliwy do
Ło!
Nie bez lipy, kurwa, mówię ci, ja trochę umiem jeździć.
O! Ja wiem, że ty jesteś y, tyranem kierownicy. Kuzyn opowiadał.
Dziękuję. Powiedz teraz tak.
sto siedem do jeden, aktualne dwadzieścia.
Jedziemy Los Santos Freeway. Kierunek północno-wschodni.
Te, teraz powiedz tak. Powiedz teraz tak, i prędkość pościgowa.
Tak. No.
O, niby nas zrobił, bo nas wyruchał w dupę w tym momencie. Jednak nie, to by tak...
Skręcaj.
Kurwa!
Oj, oj, oj.
dwadzieścia plus jeden przejmuje.
No i poszło.
Ja się przejmuje radio.
Dobra, nie, to zostaniemy z nami.
zero siedem dwa.
Kierujemy się w stronę północną, yy, południową, przepraszam, stroną.
Ty wiesz, że oni nas wyrzucą? Szybko, wytrych, podnoś to.
Już, już, spokojnie.
Freeway.
Wytrych.
Już, już, podnoszę.
osiemnaście plus jeden, dziesięć, pięćdziesiąt.
Cały czas kierunek południowy.
Z jeleniem, powiedz, że z jeleniem, powiedz, że z jeleniem.
Jeleń na drodze.
Mijamy stację benzynową.
Szybko.
Do Helki mamy oczekiwać przy zepsutym pojeździe?
Pojazd zatrzymał się pod y, dachem stacji benzynowej.
Tak, oczekujcie przy zepsutym, albo zgłoście
Kurwa, fajna ta policja w chuj. To jest takie kurwa emocje. Pościg, kurwa, U jeden, trzy, dwa, kurwa, Avenue.
Santos Police Department, zjedź na pobocze, zatrzymaj swój pojazd.
A po chuj na radio mówi. Ty jesteś kurwa zboczeńcem jebany.
Jestem tak nagrzany i tak testosteron skoczył.
A paleto oni chyba jadą, nie?
Tak, tak, tak.
No, no spokojnie, jak oni chcą kilka prób, to na następnej ty prowadzisz, ja będę zgłaszał.
Panie, odbijamy w stronę...
Mówię ci, że są.
Powiedz, że teraz wyskakujemy Dutch
Wyskakujemy przy Dutch London Street. Ty jesteś kurwa. Kierunek zachodni.
Panie kierowco.
Stój policja, zatrzymaj się, bo... Proszę się zatrzymać! Robię, bo to mogę, Billy jest super i generalnie mam wszystko tu w dupie. Sprawdzaj teraz i masz język na super, właśnie Billy jest super, ta. Przejmuję U jeden, przejmuję U dwa, jebać ciebie jak tego od A C. Dobra, lecimy sobie dalej, mam wyjebane co powiesz, ej, ej, ej. Co powie o mnie kolega z pracy, robimy to jak ten jeśli rodacy. Billy jest super, Billy nie płacze, Billy rozjeby, rozwali ci jak ten. Billy nie może przeklinać, Billy jest super, ja to dziewczyna, nie wiem o co chodzi, ale teraz nawijam bardzo szybko, bo taki beat tutaj wjechał, ale to nie ważne co mówią o nas, tak właśnie. Sprawdzę tutaj, ja spełna sny, ej, Billy nie opowiada baśnie, Billy jest super i nigdy nie zaśnie, nie zaśnie, Billy wpada na beat, Billy daje ci hit, Billy, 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 babę, cały czas jadę tutaj ze składem, skład, gad za gadem, proste, język, nie wiem o co chodzi, co pieprzysz, moje ziomy są super, tak, lecimy tutaj bez tekstu, ej, masz jakiś pretekst do nas, jebać ciebie, ciebie i ciebie od nowa, tak, jebać twój brat, co powie twoja siora, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dziewięć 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 siedem, Billy jest super, Billy jest e, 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 tym, e, wiadomo kim. Ty zgaś. O, ale stres. Tyle stresu. O. Aż mi się...
zero siedem sto jeden.
Tuż mi się rozmazał. To my.
To my.
Wydaje mi się, że wasze duo po prostu nie powinno być razem.
Dlaczego?
Jak nie?
Billy mówi, wytrych się wpierdala, Billy
Pa...
No bo nie, nie, po
powtarza po nim.
Nie, nie, bo...
prostu, ja powiem, ja powiem.
No jak nie?
Nie, Wytrych po prostu się bardzo stresował, że ja sobie nie dam rady i powiedziałem mu cicho bądź.
I mówiłem, nie wtrącaj mi się, ja dam radę, bo się uczyłem i mówię, teraz ja gadam.
Janek, zgłoś.
Tak było.
No.
Po prostu wytrych bardzo się przejmuje mną.
Szybciutko, czekają na was, Mogli przyspieszyć troszkę.
A powiedz mi, Billy,
Hangarze, szkolenie medyczne.
To jest. No.
To jest blisko Davis Avenue.
A, no tak.
Kończymy, minuta, idziemy.
Super.
Nie wiem.
Wracam na szóstkę.
No właśnie, kurwa, to po co na tym radiu mówisz, że Davis Avenue jedziecie, jak centralnie po prawej masz Maze Arena, wielkie jak skurwysyn.
Nie, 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 przepraszam, że się wpierdolę. znaczy Wetknę.
Jak zwykle. Jak zwykle.
Jak zwykle, natomiast on rzadko zgłaszał ulicami, ja mówię-
Wytrych, do ciebie jeszcze dojdę.
Zrobisz gagri gagri?
Gagri, gagri, gagri! Gagri, gagri, gagri! Piona.
Więc muszę kupić.
Czy lepiej by było?
Więc można napisać
Oj, chyba ktoś będzie uprawiał seks teraz. Oj, nie.
nie markerem
Czy nie lepiej by było, panie Janku, gdybyśmy zamiast słuchać tego, byśmy pojeździli radiowozami i na przykład porobili pościgi, żeby się czegoś nauczyć, bo ja na przykład, jeżeli chodzi o medyka, to ja wybieram Baśkę.
Tak? Mhm.
Ona nic nie tłumaczy. Pieniążka bierze, tak? O, Ona nie pyta.
Ona nie pyta.
A pan mi opowiada tutaj takie rzeczy.
Kończyny zaopatrujemy tak jak już Tamujemy
Ja, gdyby ktoś miał... A, może nie mogę tego mówić tutaj.
Oczywiście.
I jedziemy na szpital.
Czy nie byłoby prościej, gdybyśmy zamiast godzinę słuchać medyka, poćwiczyli czegoś, żeby być lepszymi policjantami, stróżami prawa?
No.
Przecież...
Będzie za chwilę normalna konkurencja, nowa.
Brzuch może być
Oho.
Do uzyskania będzie złota karta użytkownika.
A co będzie?
No zobaczy pan.
Złota waliza.
Mimo wszystko powinniśmy się spieszyć.
Tak pan tak?
To znaczy? A to...
To właśnie to znaczy.
Szefie, szefie, bo on będzie siedział na, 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 na tym, na, na Discordzie z medykiem, żeby zdać sobie. To? O to chodzi?
Dobrze, panie Billy Babe.
Tak.
W dniu dzisiejszym...
Przecież nie siedzę z nikim, żartowałem!
Pana, w dniu dzisiejszym...
Tak.
Proszę bardzo. Złota karta. Taki chuj, nie dla psa kiełbasa.
A! A! Było blisko, panie Janku, ba, aż mi się taki głos. Ale jakbym chwycił... Ajajaj. Ej, przepraszam. Janeczku.
Czy mogę cię poprosić o wyniesienie?
Tak?
A czy będzie o, o, dent, o, o, dent, o, o, o dentystach i zębach?
oczywiście,
Ja, ja bardzo dobry jestem.
Będzie.
O!
Będzie, jak najbardziej.
Kontynuując, yy, no powinniśmy w teorii udzielić pomocy, ale...
<laughs> Kiedy boli ciebie ósemka, musi zrobić...
Yy, akurat To selekcja naturalna.
A.
Yy, kontynuując, yy, może dojść do czegoś takiego jak dźgnięcia nożem, tak? Yy, rany kute.
I ósemeczka jest zdrowa.
Kutych, yy, no, dzielimy je na tak naprawdę dwa, dwa, dwa sposoby, zero, cztery, no.
Jeżeli nie ma ostrza w
Kopa mu zajebał najchętniej, nie? Przysięgam.
Staramy się uciskać i zabezpieczyć.
I co teraz? I co teraz?
I co teraz?
Po pierwsze, co czujesz? Która noga? Która noga?
Dobra, stary, dzwoń po pogotowia nogę już.
Spokojnie, ja mu mam, śrubki mam, śrubki mam. Jedziemy! Amputacja będzie, amputacja! Man down! Okej, mamy tutaj dwie dokręcone. Dobra, mamy to, okej, tutaj jest git. Ale to nie ta noga.
O cholera. O nie, to
Dobra, ja biorę.
Dobra, ja go biorę, ja go biorę. Teraz całkiem poważnie, szef, całkiem poważnie.
Tak.
Sprawdzam, która noga jest złamana. Aha, widzę. Yy, dobrze, słuchaj. Prawa. Mamy prawą złamaną nogę. Przepraszam. Dobrze. W takim razie, w tym momencie, jeżeli ty masz złamaną prawą nóżkę, rybko ty moja, kochana, to Biluś już się tobą zajmie. Od tego musimy zacząć, że musimy ją, musimy ją, co zrobić z prawą nóżką? Usztywnić nóżkę musimy, tak. Czyli bierzemy prawą twoją nóżkę, biedną tutaj. Billy podmucha troszkę. Boli? Boli? Dobrze, zakładam ci szynę Kramera, którą wyciągam teraz z kieszeni. Wyjmuję ją z torby.
Szynę Kramera masz, kurwa.
Z torby! Z torby! Z plecaka. Hop, szyna Kramera. Dobra. Wyjmuję szynę z kra Kramera z torby i teraz tak. Biorę to tutaj. O Jezu, ktoś jest w biurze. O Boże. W mojej głowie. O Jezu.
Jakie biurze?
W mojej głowie, wiesz? Bo jestem schizofrenikiem. I on tego słucha. Dobra, co dalej? Wyciągnąłem z torby.
Chyba tak.
Mogę łamać nogę już?
Chyba tak.
Już dostałem się?
Nie właśnie.
I dlaczego?
Chyba, chyba właśnie dostajesz się na kierownika farmy.
Nie.
Żegnamy cię z Akademii, Billy. Bardzo miło mi się
Dziękuję! Ale farma to też policja?
Tak.
Co?
Można powiedzieć, że też mają mundury.
Uuu, dostałem się do policji!
Trzymaj się, nie, Nie, dostałeś się do farmy.
Dostałem się do policji! Jakiej farmy? Jak to jest karta?
Farmy.
Sadowniczej.
Nie, przecież to...
W tej klasie. Trzymaj się, Billy.
Gruszki, brzoskwinie, jabłka.
Żegnam. I byłeś cudownym człowiekiem.
Ale to wytrycha! On mi to dał.
Jak kiedyś cię spotkam na mieście, to na pewno cię przytulę.
On mi to dał. John Wytrych mi to dał.
O, John Wytrych ci to dał.
On mi to dał.
Wytrych do mnie.
dwadzieścia punktów za kolejne sprzedanie kolegi.
Z racji tego, że wjebałeś kolegę w większe gówno niż chciałeś samego siebie wpierdolić, również otrzymujesz posadę kierownika sadu. Baczność, spocznij, maszerować z akademii.
Tak jest!
Idzie, idzie.
Czy mogę sobie z panem zrobić selfiaczka na Instagrama? Dziękuję. Co pan taki jest z nim, taki naburmuszony? Pan się wyluzuje.
Zawsze jestem naburmuszony. Przyzwyczaisz się po
Cheese! Ale będą mi psia psie zazdrościły. Dziękuję. Do widzenia.
Grupa piąta w prawo zwrot.
Jest na przodzie. Prowadzący. Poszli.
No, pod hangar, tam gdzie wczoraj.
Przybyli ułani pod okienko.
Super panie.
Przybyli ułani
pod okienko. Przybyli.
Wołają, wołają, pójdź panienko.
Ja bulgają, buź
panienko.